Hej Wam wszystkim w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o moich celach na następny kwartał. Em, nie nagrywałam chyba w tym roku moich postanowień noworocznych. Jakieś tam sobie oczywiście e, zaplanowałam, zapisałam w kalendarzu, ale jedna youtuberka, Alice Vlog Channel, którą bardzo lubię, e, zainspirowała mnie do tego, żeby te cele robić sobie takie kwartalne, żeby nie robić ich na cały rok, bo nigdy nie wiemy, co się zdarzy, nigdy nie wiedzieliśmy, nie zakładaliśmy, że pojawi się koronawirus i rozwali wszystkie nasze plany, nawet te kwartalne, więc warto robić te może mniej, może mniej takich um, dalekosiężnych tych planów, ale żeby być konsekwentnym w działaniu i żeby dążyć do tego celu tak krok po kroczku. Myślę, że to jest bardziej owocne i wtedy mamy większą jakąś motywację, bo wiemy, że mamy tylko trzy miesiące na spełnienie jakiegoś celu, a nie rok. Bo kiedy mamy na to rok, to mówimy sobie, a zrobię to później, później, w końcu nic z tego nie wychodzi i nasze postanowienia noworoczne leżą i kwiczą i potem okazuje się, że nie wyszedł nam żaden nasz cel. Więc ja sobie zrobiłam <laughs> już na następny kwartał, na trzeci, ale wiem, że jest, kiedy Wy to oglądacie, jest koniec maja, a nowy kwartał jakby zaczyna się, jest na lipiec, sierpień, wrzesień, ale zrobimy sobie właśnie <laughs> takie cztery miesiące, troszeczkę oszukamy, bo, bo tak po prostu jakoś mnie tak natchnęło, żeby zrobić to teraz, żeby nie czekać i żeby podpiąć się już pod ten następny kwartał i zaczynamy. Może zaczniemy od tego, który zrobiłam z taką gwiazdką, bo nie za bardzo jest to zależne ode mnie. Przez oczywiście panującą sytuację na świecie i jest to znalezienie pracy. Oczywiście jeśli jest to, jeśli będzie to możliwe, ja mam nadzieję, że będzie i że jak najszybciej wrócę do tej pracy, że ją znajdę, że, że będę mogła zarabiać i normalnie żyć, normalnie się utrzymywać. Nie patrzę już teraz, że tylko w hotelu i tak dalej, tylko żeby po prostu coś mieć. Będę wdzięczna za każdą pracę, bo wiem, jaka jest sytuacja na świecie, jaka będzie sytuacja na świecie, mm, więc mm, takie coś przejściowe. Myślę, że korona mi z głowy nie spadnie, jak zrobię coś innego niż w swoim zawodzie. Napisanie licencjatu i obronienie się i skończenie w końcu tych studiów. Ej, <laughs> wiem, że jestem jak zacięta płyta, jak zdarta płyta chyba się mówi, ale Mam dość już tych studiów, jestem zmęczona, nie podobają mi się w ogóle. Jeśli chcecie iść na studia na Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, bardzo Wam odradzam, ale chcę to skończyć w końcu, zmęczyć te studia i je zakończyć i już nie wrócić na tą uczelnię, po prostu robić swoje, znaleźć pracę. Bardzo tęsknię za tym, żeby już mieć pracę, żeby iść ze swoimi innymi marzeniami, jak nauka języków, spełnianie się na innych płaszczyznach, więc to jest taki priorytet dla mnie na ten kwartał i mam nadzieję, że uda mi się go yy, osiągnąć. Kolejne dwa cele, dwa postanowienia są z jednej kategorii, czyli yy, zdrowie, chudnięcie, jak to tam wolicie sobie nazwać, i jest to trzymanie się B-diet albo teraz mam B-diet, mam do lipca, tylko nie wiem, czy do początku, czy do końca, muszę to sprawdzić. I na pewno znajdę jakąś inną dietę, która będzie mi pasowała. Mam nadzieję, że wegańską tym razem. Ja potrzebuję jednak czegoś takiego, co będzie sprawowało nade mną pieczę, co będę mogła sobie według tych przepisów działać, bo jeśli sama to robię, no to widzę dużo gorsze efekty. Ćwiczyć pięć sześć razy w tygodniu. Trening z Moniką Kołakowską, którą kocham, którą uwielbiam, jej treningi są super, szczególnie te takie mocniejsze interwały, cardio, ale te takie zwykłe również. One są przeważnie półgodzinne, czasem są dłuższe, możecie sobie zobaczyć. Jeśli wrócę do normalnego stylu życia, nawet z uczelnią, pracą i tak dalej, to wiem, że te pół godziny dziennie będę mogła znaleźć sobie yy, na ćwiczenia z Moniką, czy z Ewką, czy z kimkolwiek. Naprawdę jest to do zrobienia. Jeśli nie uda mi się sześć, tak jak byłoby to idealnie, no to pięć razy. Kolejnym postanowieniem jest nie kupowanie niczego, co nie jest na mojej liście do kupowania. I o tym słyszeliście już na moim no buy sześć miesięcy. Taki sobie postanowiłam, bo oczywiście no, nie chcę już robić takich rocznych, bo wiem, że u mnie to się nie sprawdza. Jeśli te pół roku wytrzymam, jeśli mi się dobrze sprawdzi, to po prostu to przedłużę. I dla mnie takie krótsze cele są bardziej realne i lepiej się do nich stosuję. Więc o tej liście słyszeliście już w poprzednim chyba filmiku, albo dwa filmiki wstecz, więc odsyłam Was do tamtego. Bardzo zachęcam do oglądania, bo takie no-buye są super.
I właśnie nie będę kupowała niczego, co nie jest z tamtej listy albo coś, co mi się nie skończy z rzeczy, które na bieżąco używam. Chcę medytować i lub ćwiczyć jogę regularnie. Wiem, że przy ćwiczeniach normalnych y, będzie to ciężkie, tym bardziej jeśli wrócę do normalnego trybu życia, praca, y, studia i tak dalej, ale chcę przynajmniej na tą medytację albo na jogę te piętnaście dwadzieścia minut wieczorkiem znaleźć sobie czas. Jeśli nie będzie to właśnie joga, nie będę miała czasu, medytować można wszędzie. Ogromnie polecam jogę, medytację, bo cudownie to uspokaja i jest to cudowne rozciąganie po ćwiczeniach właśnie intensywnych. Ja odkąd praktykuję jogę, nie mam problemu w ogóle z zakwasami, że mnie bolą mięśnie po nawet najbardziej intensywnych treningach. Nie mam tego problemu, nie boli mnie już nic. YouTube, dwa filmy na tydzień. Jeśli przyjdzie bardzo intensywny czas e, sesji na przykład, czy obrony licencjatu i tak dalej, no to chcę te filmy skrócić jakby do jednego na tydzień, ale tylko w takim bardzo intensywnym czasie dla mnie, który nastąpi, ale nie będzie trwał długo. E, filmy będą pokaz- ukazywały się raz w tygodniu, ale normalnie chcę, żeby to były dwa filmy na tydzień. Myślę, że to jest takie optymalne. I mam nadzieję, że Wy będziecie czerpać z nich korzyści, bo chcę, żeby to były takie przemyślane filmy. Jak na razie jestem bardzo zadowolona, jak wyglądał zeszły miesiąc i jak wygląda ten. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. <laughs> Chcę czytać. Wiem, że nawet teraz nie mam czasu, naprawdę nie mam czasu, bo robię inne różne rzeczy, o których Wam nie mówiłam i jakby to są osobiste tam jakieś sprawy i perypetie, których jakby na YouTubie nie bardzo chcę o nich mówić, ale nie mam czasu na czytanie i chcę do tego wrócić, bo czytanie jest moją ogromną pasją i lubię uczyć się nowych rzeczy, bo to nie tylko są powieści. E, uwielbiam uczyć się właśnie nowych, rozwijających mnie rzeczy, ale też lubię zagłębić się od czasu do czasu w jakąś powieść em, i w inny świat i poczuć właśnie, że jestem kimś innym, że jestem gdzieś indziej, mam inne życie i to jest coś cudownego, magicznego i dla mnie świat książki to jest y, marzenie, to jest co, to jest magia właśnie w realnym świecie i jedna książka na miesiąc to jest to takie minimum. W zeszłym roku nie przeczytałam prawie nic, bo zabrałam się za parę książek na raz i w rezultacie nie wiem, czy skończyłam może trzy, cztery maksymalnie, więc To jest wstyd i hańba dla kogoś, kto kocha czytać, dlatego na razie przez ten kwartał jedna książka na miesiąc, e, myślę, że jest realnym celem. Co za tym idzie, jest to pisanie. Mówiłam Wam chyba w zeszłym miesiącu, że wróciłam do pisania, pokazywałam Wam moją narnię <laughs> osobistą w jednym vlogu, e, kwarantannowym. E, I kocham pisać. Ja mogłabym właśnie siedzieć, y, i wymyślać różne historie godzinami, codziennie i chcę znaleźć po prostu na to czas, bo kiedy wyznaczyłam sobie cel, że będę pisała cztery kartki dziennie, było to nierealne, bo musiałam z czegoś zrezygnować, nie dawało mi, <laughs> dzień mi nie dawał tyle czasu na to wszystko, więc chcę teraz po prostu wyrobić sobie taki nawyk, że codziennie siadam i piszę. Codziennie. I może to być jedna kartka tylko, to jest takie minimum, jedna kartka, żeby zapisać sobie ją i to będzie coś, co sprawi, że będę szczęśliwa po prostu, bo pisanie to jest jedna taka wielka moja pasja i takie skryte, dalekosiężne marzenie, które mam nadzieję, że pewnego dnia się spełni. Ostatnie jest to nauka języka i to jest moja druga największa pasja w życiu. Języki to jest coś, co mnie uskrzydla i ja mam w kolejce dwa języki, które jakby już praktykuję, jestem już na jakimś tam poziomie. Jest to grecki, oczywiście grecki, myślę, że na jakimś A dwa bym powiedziała, że mam. Muszę sobie po, po prostu poprzypominać, bo bardzo dawno się greckiego nie uczyłam, ale jak zaczynam się uczyć, jak zaczynam rozmawiać, tak jak w Grecji, jak pracowałam, to wystarczy naprawdę ten miesiąc, dwa, żebym ja już zaczęła rozmawiać z ludźmi, popełniając błędy oczywiście, ale ja się bardzo szybko tego języka uczę, szczególnie ze słuchania. Więc ym, też francuski. Francuski y, miałam na studiach. Jeśli teraz oglądam jakieś filmiki, nawet słucham piosenek, to ja sporo rozumiem. Będąc, skończyłam właśnie poziom, niby to był jakby szkolny taki A jeden, ale mm, ten certyfikat, który zdawaliśmy, on był chyba na A dwa, takim normalnym. Uczyliśmy się dwa lata, więc myślę, że takie A dwa, coś takiego to było.
Nie czuję się w nim tak jak w, gre- w greckim, ale widzę potencjał w tym języku. Chciałabym właśnie na ten kwartał wyznaczyć sobie cel, żeby cztery razy w tygodniu przeznaczyć pół godzinki na francuski. Myślę, że to jest jak najbardziej realne. Może to być cokolwiek. Mogę nawet jechać autobusem do pracy, na uczelnię, gdziekolwiek i przeznaczyć te paręnaście, czy tam nawet te pół godziny na naukę. Jestem bardzo zmotywowana, żeby wszystkie te cele sobie spełnić i mam nadzieję, że mi się to uda i trzymajcie za mnie kciuki, ja trzymam za Was kciuki i bardzo Wam polecam zrobienie sobie właśnie takich celów kwartalnych, nierocznych i odhaczać sobie właśnie co trzy, co cztery, jak wolicie, miesiące te cele i zobaczycie, że o wiele lepiej Wam to pójdzie i satysfakcja z tego, że coś osiągnęliście już gdzieś na początku roku, będzie ogromna. Pochwalcie się, jeśli macie ochotę, swoimi celami w komentarzach i nie zapomnijcie zasub- zasubskrybować kanału i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Pa!